Tu właśnie mieszkają muminki. Chodź i o nic się nie martw. Tego dnia od rana siąpił deszcz, a po obiedzie rozpadało się już na dobre. Kiedy więc Tutiki przyszła z wizytą, wszyscy byli w domu i trochę się nudzili. Dobry wieczór, muminku. Cześć Tutiki, wejdź! Mamusiu, przyszła Tutiki! Nie stój w drzwiach, Nini. Wchodź śmiało. Ktoś jest z tobą? Tak, przeprowadziłam ze sobą Nini. Nini? Podejdź, Nini. Tu nikogo nie ma. Ależ jest, tylko nie możesz jej zobaczyć. Naprawdę? Tak, dlatego że jest bardzo, ale to bardzo nieśmiała. Zostawię drzwi otwarte i wejdziesz, kiedy sama zechcesz. O, okropnie pada, cała przemoknie. Wiesz, Muminku, może to nie ma znaczenia, kiedy się jest niewidzialnym. O. Witaj tu, Tiki. Na co tak wszyscy patrzycie? Chciałabym się was poradzić. O, chodzi o nini. Często, gdy ludzie się boją, chcieliby się schować w myśli dziurze, a czasem są już tak zastraszeni, że stają się niewidzialni. Rozumiecie? Tak, doskonale. Zajmuje się Nini pewna kobieta, bo uważa, że to jej obowiązek. Nie lubi nini i wcale tego nie ukrywa, bo chyba nigdy nie przyszłoby jej na myśl, że można polubić dziecko. Kiedy jest z nimi niezadowolona, nie krzyczy i nawet się nie złości, co zdarza się każdemu. Ale nie jej, ona jest z tych lodowato sarkastycznych, najgorszych jęc. Co to znaczy, sarkastyczny? Zaraz. Załóżmy, że się potknąłeś i rozlałeś herbatę, którą miałeś podać do stołu. Co zrobiłaby twoja mama? Spytałaby, nie poparzyłeś się, muminku? No właśnie, tak reagują mamy. Najwyżej trochę poburczą, że stłukłeś banek, ale ta kobieta powiedziałaby, wyobrażałeś sobie, zdaje się, że sprawisz mi niespodziankę. Istotnie, do głowy by mi nie przyszło, że można być takim niezdarą. To właśnie jest sarkazm. Strasznie nieprzyjemny. Nie, nie jakoś jeden dzień, drugi, starała się schodzić tej kobiecie z drogi, przestała się nawet odzywać i tylko stawała się coraz bledsza i bledsza, aż w końcu w ubiegły piątek zupełnie zniknęła. Jakie to straszne! Wtedy kobieta przysłała ją do mnie z karteczką, żebym się nią zajęła, bo ona nie umie opiekować się niewidzialnymi krewnymi. A ty oczywiście zaraz się zgodziłaś, ale chyba przynajmniej zmyłaś jej głowę! Takie metody nie działają na sarkastycznych ludzi. Ale masz rację. Uznałam, że u mnie Ninni szybciej wróci do siebie. No i przyznaję, liczyłam też na waszą pomoc. Bardzo nam to pochlebia, jednak sądzę, że to nie będzie łatwe. Jeśli ktokolwiek potrafi pocieszyć, to mama muminka, a muminek mógłby się z nią bawić. Czy ona chociaż mówi tu Tiki? Nie mam pewności, ale obawiam się, że nie. Oh. Będę się bawił, ale w co? Chyba tylko wchowanego, ale wtedy ja nie będę miał szans, bo ona by ciągle wygrywała. Nie byłoby tak źle. Ta kobieta zawiesiła jej na szyi mały dzwoneczek, żeby wiedzieć, gdzie ona jest. Moje drzwi się otworzyły. Nini wreszcie się odważyła. Wszystko w porządku, Nini, wejdź do środka. Od dziś będzie tutaj twój dom. Muminki nie są może szczególnie bystre, ale za to zachowują się bardzo serdecznie. Pozwól, nini, to tatuś, mama, a to ich syn. Witaj, nini, jestem muminek, a to moi przyjaciele. Właśnie piliśmy herbatę. Może i ty miałabyś ochotę czegoś się napić? Lubisz sok? Naleję ci szklaneczkę z własnoręcznie zbieranych malin. Zaraz będziemy świadkami eksperymentu. Zobaczymy, czy widać w niej sok. Proszę, Nini, usiądź do stołu. Żałuję, że nie mogę wam nic więcej o niej powiedzieć. Ale jak wiecie, nie miałam okazji, żeby ją lepiej poznać. Wierzę, że wam się to uda. Zrobimy, co w naszej mocy, Tutiki. Bardzo proszę, Tij. Czas na mnie. Chyba już sobie pójdę. Mam jeszcze tyle spraw do załatwienia. A nie sądzę, żeby moja obecność była konieczna. Wpadnę zobaczyć, ci, jak sobie radzicie. Serdecznie zapraszamy. Do zobaczenia. A, tak? Czy abym na pewno nie sprawiłam kłopotu? Zdaje się, że poza wami ktoś już tu mieszka. Ale się nie. Myślisz pewnie o Topiku i Topci, ale oni wyprowadzili się w zeszłym tygodniu. <grym>, to dobrze. O, widzę, że skończyłaś. Chciałabyś jeszcze? Smakowało ci. Pójdziesz ze mną na górę, nini? Bardzo miło dzwonisz. Nini, to będzie twój pokój. Miałaś kiedyś własny pokój? Postawiłam ci na stole sok, żebyś mogła się napić, kiedy zechcesz. Ojej, chcesz się położyć do łóżka. O, pamiętaj, że gdybyś się czegoś przestraszyła, jakoś dziwnie poczuła, czy rozbolałby cię brzuch, albo gdyby po prostu zrobiło ci się smutno, choćby to było w środku nocy, masz od razu przyjść i mnie obudzić. Nie wiesz jak? Zadzwoń dzwoneczkiem w moje ucho, dobrze? Dobranoc, Mini, śpij dobrze. Usnęła? Tak. Hm. Zastanawiam się, czy nie warto byłoby zajrzeć do poradnika babci. Tego o dobre leki z domowej apteki. Sądzisz, że jest jakieś lekarstwo, które pomaga na niewidzialność? Nie przypominam sobie, żebym o takim słyszała. Mocno wierzę w medycynę. Tak, mój drogi, wiem. Zaraz pójdę sprawdzić. Ciekawe, czy coś znajdzie. Hmm. Poradnik babci. Zobaczymy co tu mamy. Złe oko, melancholia, opuszczony ogonek. O, to chyba jest to. Przeglądając pożółkłe strony poradnika babci. Mama Muminka natrafiła na bardzo skomplikowany, ale chyba właściwy przepis. Brzmiał on kuracja dla ludzi, którzy stają się przezroczyści i trudno ich zobaczyć. Mam nadzieję, że zadziała. Na pewno przepisy babci zawsze się sprawdzają. Tak wiem. Nie wydaje ci się dziwne, że Nini nadal śpi? O. A niech mnie gęś kopnie, widzę jej buty. Tak Dzień dobry, mała mi. Czy ona już wstała? Tak, przed chwilą. Ale chyba nie zdążyła zjeść śniadania. Tego nie wiem. Myślę, że powinna być jeszcze w jadalni. A, no to lecę. <gry> Muminku, gdzie ona jest? jest. No nie krzyczcie tak, bo ją wystraszycie. Miała właśnie zażywać lekarstwo. No, Nini, wypiłyczek. A teraz jeszcze za Muminka. Lek powinien zacząć działać po kilku godzinach. Patrzcie, latające buty! Zapewniam cię mi, że Nini ma je na nogach. Ale to głupio wygląda. Pewnie ich jej zazdrościsz. Nie wierzę, że to jej buty. Żadne lekarstwo nie działa tak szybko. Musisz okropnie wyglądać, mała, jeśli wolisz być niewidzialna. Nini, w ogóle nie przejmuj się tym, co wygaduje mała mi. Tak już ma zwyczaj. Ja dobrze wiem, co mówię. Wcale nie widać, żeby znikało w niej jedzenie. Nie się, co dziś robimy? Czy ja wiem? Pójdziemy na grzyby? Nie, ja nigdy nic nie znajduję. Dlatego, że się nie starasz. Chcesz iść, Nini? W takim razie ustalone. Ciekawe, kto najwięcej nazbiera. Będziesz musiał mi pokazać, które są jadalne, bo ja ich w ogóle nie rozróżniam. Lubię grzyby. Tatusiu! Tatusiu! To niesamowite! Zobacz, widać buty Nini. Ha! Lekarstwa naszej mamy są niezawodne. To nie to! Nini dopiero co je wypiła? Ciekawe, może jak się nie ma ciała, lekarstwo działa szybciej? Nini, lepiej się czuję, bo jest daleko od tej kobiety. Bardzo możliwe. Mamusiu, zabieramy Nini i idziemy do lasu na grzyby. Udanych zbiorów. Dzień dobry. Dzień dobry. Cześć, dobry, czy ona jest gdzieś tutaj? Roła, masz już pół kosza grzybów. Jak ty to robisz? Ja ledwo zakryłem dno. Przy niej nie mam szansy zostać królem grzybobrania. I jak, muminku, dużo dziś nazbierałeś? E... Orety, ze cztery razy tyle co ja. No tak, mam parę grzybów. Nigdy tyle nie znalazłeś. Same młode i zdrowe. Zaraz, zaraz coś w tym jest podejrzanego. Bo wiesz, to jest mój koszyk. Ja tam wcale się nie przejmuję. Jakbym pierwszy raz była na grzybach, też bym się starała znaleźć jak najwięcej. Założę się, że jak nini szła z tą kobietą na grzyby, mogła najwyżej nosić za nią koszyk. Takie życie musiało być straszne. Bobek idzie. Ale mamy pecha. Jak chcecie, mogę go ugryźć. <grystanie> Cześć! Dawno się nie widzieliśmy, co? Na szczęście, moje kąpielówki do tej pory kleją się od żywicy. To było bardzo dowcipne, prawda? D Dlaczego ten koszyk lata? To jakaś nowa sztuczka? Nie chcę być niegrzeczny, ale lepiej zajmij się swoimi sprawami. To robota paszczacha, co? Wyobrażacie sobie, jaka to frajda być niewidzialnym? Nini, poniosę twój koszyk, idziemy. Na co czekasz, Nini? Hm? Hej, ty, zaczekaj! Nini to imię czy nazwa? Oj, twój głos też jest niewidzialny? Przestań wrzeszczeć, Bobek! Straszysz naszą biedną Nini! No tak, teraz wszystko jasne! Dziewczyna! I w dodatku Nini! I niech sam raz dla takiej mimozy! Uważaj, co mówisz, Bobek! Myślisz, że się ciebie boję? Przestań dokuczać Nini albo, albo zobaczysz, jak się zdenerwuję! Gdyby nie te buty, mogłaby obrabować bank! Nie rób sobie nadziei! Wzięła lekarstwo i staje się widzialna! Jeszcze wczoraj nie widać było nawet czubków jej butów! O, Nie jest tak źle! Właśnie znowu znikają! Wystarczy ją chyba wystraszyć! Nie, nie, nie! nie, nie. Widzicie? <śmiech> <śmiech> Bonek to twoja wina! Jaka wina? Pewnie zazdrościcie, że to ja wpadłem na ten pomysł ze skokiem na bank! To będzie napad stulecia! Uda ci się nieni do tego namówić! Przy nas zaraz się uspokoi i znowu będzie widzialna! A poza tym wzięła lekarstwo mamy, więc na nic twoje plany! Czyj jest ten koszyk? Mój i mały mi. Bardzo ładne grzyby, niektóre nawet dość rzadkie. Nie znalazłyśmy więcej, bo Nini podstępnie wszystko nam wyzbierała. Nie o to chodzi, że tych grzybów jest mało, ale raczej, że nie można ich jeść. To niejadalny krowiak. A to trujący mu muchomor. Radzę wam je zapamiętać. Ach, przypuszczam, że te dwa kosze są muminka i ryjka. W naszych nie ma trujących grzybów. No tak. Może nie tyle, co u mi i migotki, ale są i muchomory, i podstępny goryczak, a tu za to widzę zbiór prawdziwego grzybiarza, to pewnie kosznini. Przypatrzcie mu się dobrze. Nie ma żadnego trującego grzyba, a w dodatku każdy został wyrwany tak, żeby nie uszkodzić grzybni. Gdzie się podziałaś, nini? Pokaż nam się! Nie udawaj, że nie słyszysz! Byłaś, nini! Nazbierałaś kosz pięknych żybów nini wieczorem będziemy mieli ucztę. Hej, znowu widać jej buty. Tak się cieszę, Nini. Może już wkrótce zobaczymy twoją twarz. Myślę, że ta chwila jest już naprawdę bliska, tylko nie wolno ci się przejmować tym, co plecie ten głupta z Bobek. Jeśli coś ci gryzie, szybko pomyśl o czymś innym. Taka jest moja filozofia. A, a moja jest. Wiesz, Nini? Jeśli ktoś ci dokucza, ugryź go! Ktoś, kto tak wspaniale jak ty potrafi zbierać grzyby, zasługuje, żeby być w pełni widzialnym. Wierzysz mi? <śmuszczak> Spójrzcie, jej spódniczka! Brawo, Nini! Tylko tak dalej, Nini! Nie mogę się wprost doczekać, kiedy zobaczycie całą! Już niedługo, ale nie sądzę, by ten kolor spódniczki był odpowiedni dla małej dziewczynki. Miałaś dziś dzień pełen wrażeń, jutro nie musisz wcześniej wstawać. Śpij dobrze, Nini, dobranoc! Mama minka. Dlaczego nie kładziesz się spać? Co ty tam szyjesz po nocy? Wiesz, która godzina? Podoba ci się, mój drogi. Hmm. Owszem, bardzo ładna. Słyszałam, że dziewczynki lubią dostawać nowe sukienki. Myślę, że nimi się ucieszy. A to co? Stążka. Dzień dobry mi, wcześniej dzisiaj przyszłaś. Gdzie nini? Chyba jeszcze śpi? Co się tak zerwałaś? Chcę zobaczyć, ile jej jest. Proszę, wejdź. Czuję się tak, jakbym czekała na prezent gwiazdkowy. Przyjemnie byłoby dostać taki prezent, który codziennie cię zaskakuje, prawda? Masz rację. Teraz już wiesz, Muminku, dlaczego zawsze się staram, żeby prezent był niespodzianką. A, chyba otworzyły się drzwi na górze. Obudziła się! Mam nadzieję, że włożyła swoją nową sukienkę. Nie wygląda, wiemy już, gdzie ma buzie. No tak, mniej więcej. Wszystkim bardzo dziękuję za wszystko. Wow. Nawet umie mówić. I choć twarz dziewczynki nie była jeszcze widoczna. Wszyscy poczuli ulgę, że nie mówi, bo trochę dziwnie prowadzi się rozmowę z kimś, kto nie odpowiada i zwykle plecie się wtedy same głupstwa.